Cześć, Daniel z tej strony i muszę coś z siebie wyrzucić, bo jeżeli jesteś jedną z tych osób, które się dobijają, które narzekają, że życie jest niesprawiedliwe, które mówią, że Jezu, nic mi nie wychodzi, że nic mi nie wyjdzie w życiu, że jestem do niczego, to musimy porozmawiać. Osobiście nienawidzę czegoś takiego i w tym filmiku mogę się wydawać troszeczkę niemiły, ale po prostu nie lubię, jak ludzie pastwią się nad swoim nieszczęściem i nic z tym nie robią. Okej, nie widzę nic złego w stwierdzeniu faktu, że jest do dupy. Cokolwiek się stało, może nie masz kasy, może zwolnili cię z pracy, może zerwałeś z dziewczyną, albo nie możesz znaleźć dziewczyny. Może nawet przegrałeś jakieś zawody. Cokolwiek to jest, stwierdzenie, że w tym momencie nie jest za ciekawie, nie jest czymś złym. Uważam, że taki naiwny optymizm też nie jest zdrowy. Ja też mam swoje wzloty i upadki. Też mam momenty, kiedy stwierdzam, że jest do dupy, ale nie zostawiam tego tak. Pracuję nad tym, żeby to zmienić. Ja ogólnie jestem optymistą. Uważam, że pesymiści nie są nam potrzebni. Gdyby wszyscy byli pesymistami na tym świecie, to byśmy stali w miejscu. Ja jestem takim realnym optymistą. Uważam, że wszyscy powinniśmy być takimi realistami i optymistami w jednym. Optymistycznie patrzeć w przyszłość, ale realistycznie kontrolować teraźniejszość. Czyli nie wystarczy po prostu stwierdzić, że sytuacja jest do dupy i że w przyszłości będzie na pewno lepiej. Nie, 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 nie. Musimy zdać sobie sprawę, że coś jest nie tak, coś trzeba naprawić, coś trzeba zmienić, żeby ta optymistyczna przyszłość miała miejsce. Mam nadzieję, że powiedziałem to wystarczająco zrozumiale, ale jeżeli coś Cię męczy, jeżeli życie daje Ci w kość, to nie dobijaj się i zrób coś z tym. Dołowanie się kompletnie nic Ci nie da, a zwłaszcza nie rozwiąże Twoich problemów. Życie nie zlituje się nad Tobą i nie powie: oj ty biedaku, skopałem Ci tutaj wystarczająco mocno, masz tu $1 000 000. Nie, tak to nie działa. Jeżeli życie podstawia Ci kłody i nie wstaniesz wystarczająco szybko, to jeszcze będzie Cię kopać, jak będziesz leżeć. Życie to nieustanna walka i tak. Wiele razy będziesz na ziemi, ale jak to powiedział Rocky Balboa, nieważne jak mocno potrafisz uderzyć, ważne jest to, jak mocno potrafisz dostać, ale iść dalej. Nie jesteś jedyny. Każdy ma jakieś wyzwania, każdy ma jakieś trudności, jakieś przeciwności losu. Każdy ma swoją walkę. Więc jeżeli życie się nad tobą znęca, to naucz się walczyć i oddaj z podwójną siłą. Musisz zasłużyć na te $1 000 000. Działaj. To wszystko.